Dzień dobry Państwu. Dziś spotykamy się, tu nie ma niespodzianki, żeby skrytykować nowy podatek, który wymyślił rząd. Rządy się zmieniają, raz Tusk, raz Morawiecki, ale metoda wprowadzania nowych podatków pod jakimiś różnymi dziwnymi, pozornie poprawnymi pretekstami nie zmienia się. Tym razem minister Nitras postanowił błysnąć i wymyślił, że opodatkuje prowadzenie w Polsce działalności turystycznej. Trzeba przyznać, że bezczelności mu nie brakuje. Zrobił to na spotkaniu z przedstawicielami branży turystycznej. Zaproponował nowy sposób opodatkowania hoteli w hotelu. Podczas spotkania z branżą hotelarską w Łochowie, w hotelu Arche, przedstawił swoje pomysły, od których już wczoraj sam się dystansował, ale pomysły wyglądały na przedstawiane całkiem poważnie. Ja przyznam, że jak o tym usłyszałem od naszych pracowników, prosiłem, żeby dwa razy sprawdzić, czy to nie jest jakiś fake news, czy to nie jest jakiś wymysł, czy to nie jest jakaś kpina. Ale okazuje się, że poważne media, takie jak Rzeczpospolita, informują o tym na podstawie informacji od uczestników spotkania z branżą hotelarską i sam minister Nitras nie dementuje, żeby czegoś takiego nie powiedział. On jedynie twierdzi, że projekt jeszcze nie jest napisany. Co im, proszę Państwa, chodzi po głowie? Otóż chodzi im po głowie, po pierwsze, opodatkowanie wszystkich miejsc, gdzie w Polsce prowadzona jest działalność turystyczna, a więc hoteli, apartamentów, kwater, domków letniskowych, a nawet pól namiotowych. No dziwne, że nie wpadli na to, żeby lasy opodatkować. Poprzedni rząd lasy zamykał, ten mógłby lasy opodatkować, przecież w lesie też się można przespać. Chyba ciągle jeszcze nie jest to nielegalne, żeby w lecie położyć się i po prostu uciąć sobie drzemkę pod drzewem. Proponuję ministrowi Nitrasowi, niech opodatkuje też wszystkie drzewa, trawniki. Tam też można przecież spać, ławki w parkach, tam też można spać, panie ministrze. Ale to nie koniec. Wymyślił także pan minister, żeby urzędy marszałkowskie kategoryzowały wszystkie obiekty. Mamy pewien system w branży hotelarskiej, który kategoryzuje obiekty ze względu na ich standard, te tak zwane gwiazdki, a tu minister wymyśla inne gwiazdki, swoje, kto ma ile zapłacić. Urzędy marszałkowskie miałyby wszystkim obiektom przyznawać, jaka byłaby ich wysokość dodatkowych opłat podatkowych, w zależności od tego, ile urzędy marszałkowskie im gwiazdek przyznają. No, trzeba przyznać, że pomysł prawdziwie genialny z biurokratycznego punktu widzenia. Ileż nowej pracy będą mieli pracownicy wszystkich urzędów marszałkowskich w Polsce. Tak jakby tej pracy mieli dotychczas mało, tak pomysły ministra Nitrasa sprawiają, że będzie można ich zatrudnić więcej. Będzie też dodatkowy pretekst ze względu na to, że ta praca będzie dużo kosztowała, żeby ten podatek z czasem podnosić, bo ci urzędnicy będą też musieli z czasem coraz więcej zarabiać, żeby te gwiazdki liczyć, więc będzie trzeba bardziej wydrenować branżę turystyczną, żeby utrzymać. Pod jakim pretekstem? No jakże inaczej. Oczywiście pod pretekstem wspaniałej działalności promocyjnej. Minister Nitras uważa, że jest za mało pieniędzy na promocję Polski za granicą, więc wymyślił, że zabierze branży turystycznej pieniądze, żeby jej pomóc. Czy jest w tym coś nielogicznego? No oczywiście całkowicie logiczne.
Opłata miałaby wejść od roku 26, co pokazuje, że u ministra Nitrasa w głowie zachodzą pewne procesy, które mają znamiona realizmu. On rozumie, że przygotowanie tego zajmie ponad rok czasu. Z pewnością, jeżeli przygotowanie tego zajmie rok czasu, system ten będzie bardzo skomplikowany. Ale to nie koniec. To był tylko pierwszy komponent. Drugi komponent, i przyznam, ciągle nie mogę w to uwierzyć, polegałby na opodatkowaniu specjalnym biur podróży, które organizują wycieczki zagraniczne. Otóż turystyka poza Polskę, zdaniem ministra Nitrasa, jest po prostu zbyt tania. Więc żeby pomóc branży turystycznej w Polsce, postanowił dojechać tych, którzy organizują turystykę międzynarodową. No, przyznam szczerze, że już w tej chwili, jeżeli ktoś tak jak ja ma na przykład trójkę dzieci, wyjazd na jakiś urlop za granicę z biurem turystycznym nie jest tanią rzeczą. Myślę, że wielu Polaków na to nie stać. Ale zdaniem rządu to ciągle za drogo. To ciągle za drogo. Co ma się stać z tymi pieniędzmi? Tutaj myślę, że musimy zaspokoić ciekawość naszych wyborców, sympatyków, tych, do których może dotrze ta konferencja. Ja przepraszam, że muszą Państwo słuchać takich bzdur, ale to rząd to wymyślił, my to tylko komentujemy. 60% tego ma trafić do samorządów. Czyli nie na promocję turystyki, ale pod pretekstem promocji turystyki oni to robią. 30% na Polską Organizację Turystyczną. Tu pytanie jeszcze o koszty własne tej organizacji, czyli zaledwie mniej niż 1/3 miałaby trafić do Polskiej Organizacji Turystycznej, która nominalnie zajmuje się promocją polskiej turystyki. Przyznam szczerze, spotkałem bardzo wielu turystów z zagranicy z Polski. Żaden z nich nie powiedział mi: hej Krzysztof, przyjechałem tutaj, bo dotarła do mnie Polska Organizacja Turystyki. Zaraz wypowie się Dawid Lewicki. Może Dawid spotkał takiego turystę z zagranicy? Ja nie, ale może w Kielcach. I 10% oczywiście na urzędy marszałkowskie i na służby podatkowe, no bo ściąganie nowego podatku, tu znów przejaw realizmu ministra Nitrasa, ściąganie nowego podatku będzie kosztować. Minister Nitras określa, że przygotowanie nowego podatku zajmie mu ponad rok, a koszty pozyskania tego podatku 10%. No, są przejawy realizmu. Panie ministrze, gratulujemy. Tak bardziej serio, ten pomysł jest kretyński. Dobrze, że minister Nitras od wczoraj się od niego dystansuje. To wstyd, że ludzie, którzy wpadają na takie bzdury, są ministrami w Polsce. To wstyd, że rządzą nami ludzie, którzy raz lockdownami, raz nowymi podatkami próbują zniszczyć w Polsce przejawy działalności turystycznej. To wstyd, że Polską rządzą ludzie oderwani od rzeczywistości, którzy chyba nie rozmawiali z nikim, kto prowadzi kwatery turystyczne, kto wie, że ludzie wyrejestrowują na pół roku działalność gospodarczą, czy ją zawieszają, bo nie mają na płacenie składek, kto wie, że ludzie uginają się pod ciężarem kosztów ogrzania tych mieszkań, tych kwater, różnych obowiązków już w tej chwili i kto nie zdaje sobie sprawy, że wyjechanie w jakimś standardzie hotelowym, a nie najtańszym z możliwych, jest po prostu niedostępne dla większości rodzin w Polsce, bo są to duże pieniądze, szczególnie jeżeli rodzina jest liczniejsza.
Rządzie, ogarnij się. Oddaję głos Dawid Lewicki.
Szanowni Państwo, tak jak wspomniał tutaj marszałek Bosak, kolejny pomysł absurdalny rządu, kolejne głębsze sięgnięcie do naszych kieszeni, mimo że w tych kieszeniach już tych pieniędzy jest coraz mniej, a nic nie wskazuje na to, aby sytuacja gospodarcza i ekonomiczna Polaków mogła się poprawiać w najbliższym czasie. Niestety rząd próbuje nam jeszcze bardziej utrudnić życie. Już dzisiaj mamy Dzień Wolności Podatkowej, który przypadł na 28 czerwca, czyli pół roku pracujemy na potrzeby rządu, na to, aby rząd w naszym imieniu, albo i niekoniecznie w naszym, mógł te pieniądze ciężko przez nas zarobione wydawać. Jeśli chodzi o ranking konkurencyjności podatkowej, Polska jest na szarym końcu, jesteśmy na 31 z 37 miejsc. Rząd ewidentnie chce awansować jeszcze na niższe miejsce, chce, żeby Polska była jeszcze mniej konkurencyjna i chce, żeby firmy stąd się po prostu wyprowadzały. Sam ten podatek jest, jak powiedział marszałek, skrajnie absurdalny. Podatek dotknie przede wszystkim obywateli, ale ja znam przedsiębiorczość i zdolności Polaków, Polacy sobie pewnie jakoś poradzą, ale niestety uderzy to szczególnie w małe biura turystyczne, czy właśnie w małych przedsiębiorców, którzy będą musieli ten podatek przerzucić na obywateli. Polacy sobie poradzą, bo wyjadą za granicę i tam nie będą musieli określać, w którym wielogwiazdkowym hotelu będą spędzać swoje wakacje, a rząd jak zwykle kolejną branżę doprowadzi do stagnacji. Szanowni Państwo, my uważamy jako Konfederacja, że kolejne podatki nie są potrzebne, że tych podatków już jest za dużo, że płacimy je za wysokie. Podatki trzeba obniżać, trzeba je likwidować, te, które nie są potrzebne. Rząd ma bardzo dużo pieniędzy i powinien je wykorzystywać na te cele, do których one są przeznaczone. Przede wszystkim państwo jest po to, żeby zapewnić nam bezpieczeństwo, a dzisiaj to bezpieczeństwo jest na poziomie, delikatnie rzecz ujmując, dość niskim. Nawet jeśli zapytamy wyznawców obecnego rządu, to oni ciągle się martwią o to, co będzie jutro, jaka będzie sytuacja polityczna czy wojskowa Polski w najbliższych latach. <clears throat> Rząd tutaj w tym wypadku działa, znaczy nawet wcześniej może, w wypadku budżetu naszego kraju bierze przykład, sprawdzony przykład z tych, którzy dobrze sobie radzą w oszukiwaniu czy łupieniu innych, czyli działa metodą na wnuczka. Jak spojrzymy na budżet naszego państwa, rząd zakłada, że deficyt będzie ogromny, w związku z czym te długi, które zaciąga w naszym imieniu, będą spłacać nasze dzieci i właśnie wnuki. My się sprzeciwiamy przestępstwom, czy to takim pospolitym złodziejom, czy tym, którzy kradną w białych rękawiczkach, tworzą prawo pod to i później z tego mają pewne profity. Uważamy, że <clears throat> rząd nie powinien tak działać i jeśli chce brać przykład właśnie zły z tych, którzy kradną, to lepiej by było, żeby się zajął tymi, których trzeba faktycznie posadzić. A tutaj mamy jeszcze sytuację, w której minister Nitras wielokrotnie słynął z różnych wypowiedzi niekoniecznie rozważnych, jak na przykład parytety w zarządach związków sportowych. Tak mam nadzieję, że i tutaj było to jednak no, nieodpowiednie posunięcie i szybko się z tego wycofa, bo Platforma Obywatelska brnie jeszcze bardziej w zadłużanie kraju i w absurdalność tego systemu podatkowego, który mamy, niż robił to rząd Prawa i Sprawiedliwości, a obiecywała przecież nam co innego. Także ten rząd się niewiele od siebie różni od poprzedniego. Jeśli nie mają pomysłów, jak realizować potrzeby, jak realizować program, który obiecywali, to proponujemy rządowi, aby się podał do dymisji. Konfederacja nie poprze żadnego nowego podatku.
Tak, ja jeszcze dorzucę element rachunków, bo minister Nitras przedstawia tu rozbudowany system z procentowym podziałem dochodów z tego podatku, z systemem trzech gwiazdek, które miałyby być przyznawane. To ja dodam też od siebie rachunki. Podobno z tego ma być 600 milionów, tak? W przyszłym roku deficyt zbliża się do 300 miliardów. Czyli to, co oni by mieli pozyskać z konstruowania nowego podatku, w które ma być zaangażowana cała branża turystyczna, która już jest opodatkowana wśród usług turystycznych, płaci się normalnie podatek dochodowy, podatek VAT, jeżeli ktoś na tym zarabia. Urzędy marszałkowskie, to ten dochód miałby być równowartością mniej więcej 2 promili deficytu na rok następny. No gdzie tu jest sens? Kim trzeba być, żeby wpaść na pomysł, żeby stworzyć podatek, który będzie dawał dochody na wysokości 2 promili deficytów na rok następny? Zadajcie sobie Państwo pytanie, słysząc takie informacje, kto nami rządzi? Co to w ogóle są za ludzie? Jak doszło do takiej pomyłki, że oni zostali wybrani do władzy? Panie redaktorze, może pan ma jakieś wyjaśnienie tej sytuacji?
Ja mam pytanie.
Proszę bardzo.
Łukasz Pyrzyna, PNP24.pl. Państwo pierwsi zgłosiliście kandydata na prezydenta. Wiadomo, że Sławomir Mentzen nie jest faworytem tych wyborów, co z sondaży także wynika, ale pozostałe formacje zwlekają. Czy mamy do czynienia z jakąś operą mydlaną po prostu? Czy wśród pojawiających się nazwisk znajdują się takie, czy znajduje się takie przynajmniej jedno, które Konfederacja mogłaby poprzeć w drugiej turze wyborów? Po drugie, czy da się już w tej chwili budować jakąś koncepcję na wyniku jednego z sondaży? Ja nie chcę reklamować ośrodka demoskopijnego, ale to akurat ośrodek poważny, z którego wynikało, że gdyby Rafał Trzaskowski miał za rywala kogoś z kandydatów PiSu, wszystko jedno tak naprawdę którego, czy gdyby takiego kontrkandydata miał Radosław Sikorski, to wygrałby drugą turę ze znaczną przewagą. Natomiast gdyby rywalem Trzaskowskiego był w tej drugiej turze Szymon Hołownia, to Trzaskowski wygrywa tę drugą turę, ale mając zaledwie I to jest pewna magiczna liczba, ponieważ pamiętamy, jak 20 lat temu jeden z sondaży wtedy pokazanych na pierwszej stronie Rzeczpospolitej przewidywał zwycięstwo i to w pierwszej turze Donalda Tuska właśnie z wynikiem 51%.
Mhm.
Pamiętamy, jak się to skończyło. Czy dla Państwa to jest jakiś sondaż instruktywny? Przypomnę również, że rok temu Państwo zagłosowaliście za Szymonem Hołownią jako marszałkiem Sejmu. Chyba Państwo nie żałujecie, bo panu, panie marszałku, chyba funkcja wicemarszałka Sejmu odpowiada, a jest pan dość dobrze oceniany również przez wielu oponentów tej funkcji. Jednym słowem, czy tędy droga?
Panie redaktorze, zadał pan całą grupę pytań, ja odpowiem na niektóre, może kolega Dawid Lewicki zechce uzupełniać lub też odpowiedzieć. Więc po pierwsze to, że partie przedstawiane przez media jako główne partie polityczne w Polsce, czyli PiS i Platforma, nie wystawiły kandydatów, jest świadectwem ich braku poczucia pewności siebie. To znaczy oni są przekonani, że nie mają dobrych kandydatów. Gdyby byli przekonani, że mają naprawdę dobrych kandydatów, to by ich po prostu pokazali, prowadzili kampanię i zwiększali swoją przewagę nad rywalami. Tymczasem oni wyraźnie czekają na to, kogo pokaże druga strona. Trwa taka gra w ociąganie się. Jedni chcieliby wystawić kandydata, reagując na tego, kto wystawi pierwszy, a pierwsi tego, kto wystawi drugi. To, co ich łączy, to też boją się prowadzenia kampanii wyborczej. Zdają sobie sprawę, że te wybory po prostu przez prowadzenie kampanii mogą nie tyle wygrać, co przerżnąć, bo społeczeństwo połapie się, z kim mają do czynienia, z kim ma do czynienia. W związku z czym chcą skrócić maksymalnie czas kampanii wyborczej, żeby ułatwić sobie oszukanie przeciwnika, czyli społeczeństwa. My przyjęliśmy strategię zupełnie przeciwną. Nie boimy się kontaktu z Polakami, nie boimy się prowadzenia kampanii wyborczej, nie boimy się zweryfikować naszego kandydata, który jeździ, spotyka się z ludźmi, jest otwarty, pokazuje po prostu, że kampanii się nie boi, nie boi się rozmawiać o swoich poglądach. Czyli po naszej stronie jest pewność siebie, po ich stronie jest oportunizm, koniunkturalizm, asekuranctwo. Każdy może z tego wyciągać wnioski. Druga sprawa, sondaże. Panie redaktorze, gdybyśmy byli faworytami sondaży, to znaczy, że byłoby z nami coś nie tak. Myślę, że Polacy by nabrali wątpliwości. No to jest normalna sytuacja, że sondaże czy media nas nie faworyzują, bo my stoimy po stronie ludzi, nie po stronie establishmentu, nie po stronie tych fałszywych elit. Więc to jest sytuacja absolutnie normalna. Z żadnych sondaży nie wyciągamy wnioski. Gdybyśmy z sondaży wyciągali wnioski, to byśmy i na ich podstawie budowali strategię, to byśmy w roku 18-19 nie stworzyli Konfederacji, bo stwierdziliśmy, to się nie może udać. I byśmy się zapisali na listy do innych partii, zostali radnymi w gminie czy w powiecie i nie byłoby Konfederacji i polska polityka wyglądałaby zupełnie inaczej. My nie przejmujemy się sondażami, tylko przejmujemy się tym, co naprawdę ma znaczenie.
Kolejna rzecz. Strategia na drugą turę wyborów prezydenckich. Panie redaktorze, nie znamy kandydatów do pierwszej tury, więc ja tym bardziej nie będę spekulował o drugiej turze. Chcielibyśmy mieć swojego kandydata w drugiej turze, żeby Polacy mieli prawdziwy wybór. Żeby nie mieli dwóch bliźniaczo podobnych do siebie ludzi, ulepionych z sondaży, ulepionych z wyniku jakichś tam socjologicznych kalkulacji, tylko żeby mieli kogoś z charakterem, z poglądami, kto będzie w stanie negocjować, wetować, proponować, nominować, a nie tylko nieustannie kalkulować. Czy tak będzie? To zależy od Polaków. Można wybrać tak, można inaczej. Ja osobiście ten stan polityki, który mamy w tej chwili, uważam za upokorzenie dla narodu o tysiącletniej historii. Z upokorzenia zawsze można się wyrwać, można też w nim trwać. Te wybory to kolejna szansa, żebyśmy dali sobie odpowiedź. I to jest mój komentarz. A jak będziemy po pierwszej turze wyborów prezydenckich, to będziemy się zastanawiać, jak wygrać drugą turę i kto w niej jest. Dziękuję, tyle z mojej strony. Czy kolega?
Ja bym chciał tylko dodać, że sondaże sondażami, faworyci faworytami. Jakby tak miało być, że zawsze wygrywają faworyci, to nie byłoby sensu w ogóle nic robić, nie brać udziału w polityce, w sporcie i gdzieś indziej. Przypomnę, 10 lat temu Bronisław Komorowski w sondażach miał chyba 70 parę procent poparcia i nie miał żadnych szans, żeby przegrać, a jednak przegrał. Odpowiadając na pańskie pytanie, panie redaktorze, sam jeździłem na spotkania ze Sławomirem Mentzenem, na spotkania w małych powiatach, w małych gminach, przychodzi kilkaset osób. Widać, że ludzie szukają tej alternatywy. Mamy dużo czasu jeszcze właściwej kampanii wyborczej przed nami. I w drugiej turze będziemy głosować na Sławomira Mentzena. Jestem o tym święcie przekonany, że to on awansuje do drugiej tury, a w drugiej turze już może się zdarzyć wszystko.
Dziękujemy za oglądanie. Prosimy o wsparcie kanału poprzez subskrypcję. Do usłyszenia.